Sprawdzenie stanu poszkodowanego, funkcje życiowe. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj imię, e-mail i numer telefonu. Sprawdzenie stanu poszkodowanego, funkcje życiowe. Jeżeli uczestniczymy w wypadku albo jesteśmy jego świadkiem, bardzo ważne jest to, by w razie potrzeby udzielić wszystkim poszkodowanym pierwszej pomocy. Na samym początku trzeba sprawdzić stan poszkodowanego i jego funkcje życiowe. Najlepiej jest to zrobić, zadając poszkodowanemu pytania i patrząc, jak na nie reaguje. Jeżeli poszkodowany jest nieprzytomny, sprawdzamy, czy oddycha, próbujemy go ocucić, a w razie potrzeby wykonujemy sztuczne oddychanie i masaż serca. Najważniejszy jest zawsze człowiek, niemniej jednak samochód powypadkowy z pewnością powinien zostać sprzedany. Skup Aut to dobre do tego miejsce.